I ciągle walcz, przed siebie idź.
Cześć Wam, dzień dobry. Nie zostawię tego tematu, bo mi się podoba, ale to podoba mi się tylko dlatego, że chcę powiedzieć o tych zacnych cytatach, a nie niechlubnych, które też pamiętam, dlatego że były moim sloganem podczas pijaństwa i o którym już mówiłem. Z filmu Zostawić Las Vegas, który był moim... Bohater Ben był moim idolem w momencie, kiedy też chciałem się zapić na śmierć. I na przykład ten tekst ja sobie napisałem w ogóle na ścianie sprayem, pijany kompletnie, z tą muzyką zaryczany. You can never, ever ask me stop drinking. I <laughs> głupota niesamowita. Chodziłem z tym cytatem, ględziłem wszędzie, na ulicy, pod sklepem, na imprezie gdzieś. Ludziom to się podobało. Ja się czułem jak jakiś co najmniej aktor. Bzdura totalna. Bo ja ten film klepałem na okrągło. I drugi cytat, tam In vino veritas, w winie prawda. I trzeci, ten jest taki zabawny, choć w tym swoim całej tragedii zabawny nie jest, że nie pamiętam, czy zacząłem pić, bo zostawiła mnie żona, czy zostawiła mnie żona, bo zacząłem pić. Ale chcę wam powiedzieć o swoich dwóch, co najmniej dwóch, takich dzisiaj odstrzał, osobno, nie odstrzał. Po prostu w dwóch cytatach swoich takich ukochanych, a ukochane najbardziej zostawię na sam koniec, czyli najpierw z filmu pod tytułem Dom, z serialu właściwie, z serialu pod tytułem Dom, kiedy mama mówi już do dorosłego Andrzeja Talara. Ja teraz nie pamiętam, w jakich to było okolicznościach.
On chyba, no nie wiem, teraz nie będę kombinował. I mama do niego mówi: pamiętaj, synku, rób tak, żeby nikt nigdy przez ciebie nie płakał. I przeze mnie ludzie płakali. Mama nie zdążyła. Myślę, że tata wewnętrznie płakał. No, nigdy nie widziałem go płaczącego z łzami. Chyba nie potrafi albo się tak blokuje. Co jest błędem. Dziewczyny płakały przeze mnie. I to jest piękny cytat. Drugi taki mój ulubiony cytat, który też zapamiętałem. Wspaniały film i zapamiętałem go, dobra, za dwoma razami, bo natychmiast wziąłem jeszcze, bo to było na magnetowidzie, na wideo, jakby ktoś nie wiedział, co to jest, to <laughs> do encyklopedii. <laughs> Ja jeszcze wiem, co to jest. I przewinąłem Niemoralna propozycja. Wspaniały film. To o tym można też rozmawiać bardzo długo. O tym wyborze, o tej zgodzie ludzi, którzy się na coś godzą, ale później wychodzą na obrzydliwe wręcz domysły, rozważania, kłótnie i tak dalej, ale pięknie się ten film kończy. Jeżeli kogoś bardzo kochasz, szanuj jego wolność. Jeżeli wróci do ciebie, będzie z tobą na zawsze. Jeżeli nie, widocznie nigdy nie był twój. I ten wzruszający cytat, jakże często odnosi się w naszym życiu. To jest niebywałe, że nic na siłę. Warto przeanalizować po swojemu. Ja nie będę nikomu wciskał swojej interpretacji. Ja go rozumiem po swojemu, że nawet jeżeli coś niebywałego, nie wiadomo co się rujnującego zdarzyło, niszczącego związek, czy jakiś inny układ, ale jeżeli ktoś chce i do siebie wraca na przykład, to znaczy, że oni byli ku sobie, byli przeznaczeni. Coś nie zadziałało, coś nie zagrało. Ale jeżeli nie, to widocznie nigdy tego nie było. Świetne. I na koniec zostawiam swój Jakże najcenniejszy cytat, który ja go pamiętam od nastolatka. Znaczy nie cytat pamiętam, tylko pamiętam słowa mojej mamy. I one były ze mną zawsze. One były ze mną na ławce, jak chlałem. One były ze mną na izbie wytrzeźwień, jak się trząsłem. One były wszędzie. I były na cmentarzu, jak byłem zapalić znicz i położyć kwiaty. I moja mama, jak byłem nastolatkiem, mówiła, była dumna zawsze ze mnie. I mówiła: Rafałek, Rafałek czy Rafał, będą z ciebie ludzie. A ja zawsze dokończałem z taką, wiecie jak to jest, nastolatek to taki oschły, a jeszcze przy kimś to już w ogóle nie może pokazać, że jest jakiś zawrażliwy i zaczuły, chociaż tego się nie da udawać, bo mama dobrze wiedziała, jaki jestem przecież. Płynęła w tym samym tempie, z tym samym tętnem krew, którą czuliśmy. I ja kończyłem właśnie, mama mówiła: aj, będą z ciebie ludzie. A ja kończyłem: ta, się śmiali. <laughs> Tak wiecie, ta, arogancko takie, się śmiali chyba, nie? No. I powiem wam, że to są bardzo cenne dla mnie słowa. Ja się tego cały czas trzymam, pomimo tego swojego pijaństwa. Nie wiem, co tam jest, czy jest, czy nie ma, czy będzie życie, czy nie będzie. Fajnie w to wierzyć. I chciałbym kiedyś właśnie na łożu śmierci powiedzieć: mamo, udało mi się.